Pieski, psiurki. Fajne takie małe to normalnie. A to mamusia, Luna.
A tu specjalnie dla Was zakopciłem sobie garaż. Idę dzisiaj za ciosem, słuchajcie. Włożyłem akumulator, włożyłem rozrusznik. Odpalam kota w worku. Witam z Zielonej Krainy. Tak mnie zhejtowaliście, że w końcu się wziąłem za robotę. Bo jak tak wszyscy chwalą, to nie ma motywacji. A wiecie, gen polskości mam i Polacy, jak się im mówi, że weź coś zrób, no dobrze, zrób to, zrobisz to, zrobisz to, to tam nie chce im się robić. A jak się im powie, że co, ty nie zrobisz tego, ty tego nie zrobisz, światło. Ty tego nie zrobisz, to wtedy pokazujemy na złość. Co? Ja nie zrobię? Jak to nie zrobię? Jak to nie wygram? No i tak dlatego sportowcy wygrywają i youtuberzy ciągniki konstruują. Będziemy teraz odpalać te serce testowe. Na razie jest takiej specyfikacji pół ciągnika. Tutaj przodu nie ma, bo tu jeszcze będą modyfikacje inne. Turbo, nie wiem jak to nazwać, ale turbo szambo albo gówno turbo już jest pod spodem. Tu paski widzicie, będzie ładnie pasowało z kołem pasowym. Muszę zmienić koło pasowe, bo ma tylko na dwa paski. Tu jest pompa większa, 12 mm. Tu już filtr w większym przepływie, stożek. Ale to wszystko z czasem. Tu kokpit, panel sterujący, zaadoptowany z sieczkarni. Na razie będą chodzić tylko działać obroty. Później podepnę jeszcze temperaturę wody, bo chłodnica tutaj będzie normalnie. Temperaturę wody i tam jeszcze będą ciśnienie do ładowania. Tu na razie jest, a ciśnienie ten z oleju, ciśnienie do ładowania jeszcze będzie zegar. Co tam jeszcze będzie? Temperatura jeszcze powietrza na dolocie. No tam będzie tych zegarków trochę więcej. Tam jeszcze gdzieś tutaj to powklejam. No i zobaczymy, czy nam on odpali. Nie palony był już z pół roku. Odpowietrzyliśmy i będziemy kręcić. Zobaczymy, czy zagada, czy będzie gadał coś. Na razie tu są tylko wtryski założone większe. Pompa jest 10 mm. To jest silnik 6,6 litra z sieczkarni John Deere 5440. Moc nominalna 180 koni, z tym, że z intercoolerem powinien być wodnym, a tutaj Nie ma intercoolera i jest większe turbo założone, ale to wiecie, moc na razie tutaj nie gra roli. Będę zakładał taką flanszę tu od sieczkarni, przekładnię taką kątową i w ten sposób tutaj do tej kryzy, co jest przekładnia kątowa, akurat fajna taka, kawałek wałka, przekaźnika mocy i będę tutaj to mierzył właśnie, później na hamownię zamawiał i mierzył moc, jaka tu wychodzi, tak? Ale to dopiero po modyfikacjach, bo nie mam na to czasu aż tak bardzo. Dzisiaj tak już tak na siłę, że tak powiem, troszeczkę go tu sobie odpalę, żeby coś tam było. Potrzebujemy właśnie kogoś do pracy, jeżeli ktoś może chętny jest z bratem do pracy, do pomocy w gospodarstwie. No myślę, że za dobrą płacę. Także jak ktoś chętny z pobliska, to zapraszamy i zaraz odpalamy. Jeszcze chciałem zareklamować tutaj takie czapeczki. Mam do sprzedaży takie czapeczki z moim logo tutaj, AGROSAW RÓG. Koszulki też jeszcze zaraz tutaj wkleję, pokażę. Koszulki, cena takiej czapeczki 50 zł, koszulki 80 zł. Wszystkie pieniądze, które chcę uzyskać, czy uzyskam z tej sprzedaży, właśnie chcę przeznaczyć na ten projekt. Też kolega wpadł na pomysł, żeby zrobić kalendarz z agro-youtuberami, takimi małymi agro-youtuberami, takimi jak ja, jak Mateusz Dirty Garage i jeszcze kilku innych. Na razie jesteśmy na etapie organizowania się i chcemy taki kalendarz właśnie, żeby każdy jakieś swoje logo zamieścił na tym kalendarzu. Zresztą na moim poście społeczności macie tam przykład, jak to by wyglądało i też byłby dostępny sprzedażny kalendarz. Każdy na jakieś tam swoje cele, wsparcie swojego kanału by przeznaczał te pieniążki, które by tam z tego jakieś były. A ja ze sprzedaży właśnie tych naklejek, które zaraz Wam zademonstruję, te rzeczy, naklejki, czapki, koszulki. Wszystkie te pieniądze, mówię, chcę przeznaczyć na budowę ciągnika do traktor pullingu i tak mówię to na poważnie, chociaż to nie jest mój priorytet, za wszelką cenę tego nie będę robił, jak mi tylko zdrowie pozwoli i czas, i rodzina. Chciałbym Wam zaprezentować kilka gadżetów firmowych czy z mojego kanału, które mogę Wam udostępnić. Są to naklejki z takim logo moim.
Tutaj z napisem John Deere i AGROSAW RÓG. Tutaj sam AGROSAW RÓG. Tutaj też John Deere AGROSAW RÓG. John Deere. Tutaj jeszcze powinien być AGROSAW RÓG, ale akurat nie mam tutaj w domu, mam w warsztacie. I tutaj taka. Te opony nie są łyse, tylko do traktor pullingu. To odnośnie uwag, które były dotyczące mojego ciągnika, tego do traktor pullingu, że to są łyse, ale jak widzieliście niektórzy, jak byłem na tym traktor pullingu właśnie, to mają być łyse te opony. Tutaj takie koszulki z dużym logo, z małym logo, rozmiar M. Mam na sobie taką koszulkę. Nie wiem, czy będzie dobre światło. Mam na sobie taką koszulkę, czapeczki też z logo moim. Cena takiej koszulki będzie 80 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Cena czapeczki 50 zł. Tu są takie jeszcze czapki. To dopiero mogą być w sprzedaży z nausznikami. Wersja zimowa, taka uszanka. Zaraz tutaj zademonstruję, tak to wygląda. Strasznie głupio, ale fajnie. Ale fajnie i ciepło. Fajnie i ciepło. Zielone lub czarne. Ceny Wam nie powiem, bo jeszcze nie mam. Dopiero była robiona wersja próbna. Można tak sobie założyć je. Można wyciągnąć nauszniki. Zaraz zademonstruję. Można z nausznikami. I już jest ciepło na zimowe wieczory do warsztatu. Albo taką właśnie normalną. Tutaj bardzo fajnie, mam taką, chodzę cały czas do pracy teraz, takiej bardzo wygodna, bardzo trwała. No i fajnie się w niej wygląda. Także takie gadżety, naklejki, nie wiem, po kilka złotych. Założenie jest takie, nie chcę tu, jak wiecie, jakieś na tym pieniędzy wielkich zarabiać. Zamówiłem po kilka sztuk i tak sobie zdecydowałem, że wszystkie te pieniądze, które jakieś tam zarobię z tego tytułu, będę przeznaczał na mój projekt właśnie dotyczący budowy tego ciągnika do traktor pullingu. Może trzeba będzie wspomóc go samostartem, ale to zaraz się okaże.
Ktoś chce gadać? To mały gaz chyba. Dobra, załapał chyba. Ale co on tak kopci? Ojej. Nic nie widać, dobra. Zaraz nie wejdę tydzień do garażu. Co on tak kopci? Ma większe wtryski, silnik był tam po ściąganiu głowicy. Ale no zaraz zobaczymy, czy się uspokoi, czy nie. Podejrzewam, co on tak kopci, ale dla was taka zagadka. Dlaczego on może tak kopcić ten silnik tak mocno? Kto zgadnie? Ja wiem, co mu jest, ale kto zgadnie, to dostaje taką czapeczkę firmową ode mnie. Już się chyba, może i się uspokoił, nie wiem, zaraz zobaczymy. Chodź, nagraj głos tak z boku tutaj, dobra? Tutaj tak stań z boku, ja przyjdę.
Dobra, <laughs> dobra, bo się udusimy. Bo się udusimy. Wali chmurę. Dobra. Jak ktoś dotrwał, listwa jest chyba zacięta od dawki rozruchowej. Ten tłoczek taki, który tam uruchamia dawkę rozruchową, jest zacięty i cały czas chodzi na dawce rozruchowej, czyli na takiej maksymalnej dawce tej startowej. Albo po prostu przez te wtryski, no nie wiem, jeszcze sama zaraz muszę tam pogrzebać, odblokować, ale na obroty jak wejdzie, to wtedy już nie kopci, bo powietrza dostaje odpowiednią ilość. Ładnie, ładnie zagadał. Fajnie chodzi, tylko trzeba mu dodać trochę powietrza i myślę, że ten gówno kompresor mógłby tutaj pomóc. Z sieczko-siarką nadal walczę. Na razie sobie dałem na spokój, bo mówię, mam ze względu na brak pracowników, mamy tutaj z bratem teraz trochę więcej obowiązków w gospodarstwie i no niestety trzeba coś tam sobie odpuścić. A tu specjalnie dla Was zakopciłem sobie garaż, żeby Wam pokazać, że to działa. A palniemy go jeszcze raz? Co? Zobaczcie, jak pali od strzała. O, już teraz załapała dawka. Ale jeszcze białym wali. Szrot normalnie. Dobra, bo jest zalany płynem, ale nie chcę go tutaj zamordować za szybko. Ma trochę jeszcze wytrzymać testów. Jest kilka modyfikacji, ale to później nie będę mówił, jak będę robił to wtedy, bo to nie ma co zapeszać. Także hejtować dalej, słuchajcie, hejtować dalej, że na pewno tego nie zrobię, będę miał motywację, żeby zrobić wtedy. Nie no, to tak już żartuję teraz. Ale widzę, że się spodobało wam to hejtowanie, także jest ok. Fajnie, też lubię sarkastyczne żarty, także jest ok. Idę dzisiaj za ciosem, słuchajcie. Włożyłem akumulator, włożyłem rozrusznik, odpalam kota w worku. Sieczkarnię, którą kupiłem bez oglądania, bez uruchamiania, bo nie miała rozrusznika. Zobaczę tylko, czy jest jakiś olej w silniku. Coś tam jest. Trochę mało, ale jest. Dobra.
Coś tam jest. Pompy hydrostatycznej nie ma. Czyli tam się nic nie uruchomi, nie pojedzie. Nic się nie napędzi, nic się nie zepsuje chyba. Bo tam już powyciągane. No i jak mam szczęście, czyli jak jest paliwo w baku, jak nikt nie spuszczał, nie poodcinał. A tam zobaczymy zawór jeszcze, czy jest, może zamknęli. Co? Nie, otwarty jest, dobra. No dobra, no zobaczymy, zaraz zakręcę. Nie wiem jeszcze co z cewką gaszenia, bo elektronika cała jest odpięta. Odpalam go na krótko. Nie wiem co z cewką gaszenia będzie. No ale to się okaże zaraz. Rączki czarne. Dobra, obstawiam chyba akumulator, chociaż jest nowy, ale obstawiam akumulator, muszę urządzenie rozruchowe przynieść. Tak jak mówiłem, akumulator nowy, ale rozładowany, nie naładowany. Zobaczę trochę chwilę go tam na rozruchu, zobaczymy, czy trzeba będzie czekać, czy nie. Ja pierdzielę, trzeba mieć więcej szczęścia jak rozumu, słuchajcie. Kurwa. Sorry za przekleństwo, ale sieczkarnia stała chyba 2 czy 3 lata u gościa. Kupiona w ciemno. No, co tu mówić, no. Silnik pracuje, słuchajcie. Dymu nie widać. Od strzała. Można go zakładać do tej maszyny zamiast John Deere'ka.
A John Deere for sale. Żeby kogoś poratował jeszcze. W siódemce niech pochodzi. I taki był plan. Taki był plan. Taki przeszczep zrobić. Tylko to nie wiem, jak go teraz zgaszę, słuchajcie, czy mi zgaśnie tą śrubeczką tam. Ale to za chwilę. Ale fajnie. Dobra, muszę go zgasić, bo nie wiem, czy on tam ma jakiś płyn, czy nie. Może mi się uda go zgasić na wizji. Jest, udało się, słuchajcie. I teraz wam od razu pokażę. Dobra, teraz trochę to będzie widać. Tu jest taka śrubka. Jak nie działa cewka gaszenia, to tu jest taka śrubka. I ją się wykręca, to gasicie. Wkręcacie tak mocno, trzeba ją wkręcić. Teraz to psztykniemy sobie jeszcze raz. Już teraz bez rozruchu go. No czekajcie, wezmę kluczyk. Nie, bez rozruchu nie da rady. Nie jest, ten akumulator jest nowy, ale słaby. Ale słaby jest. A to zajmie chwilę. Naprawdę, ta firma musi mi płacić za reklamę tego urządzenia, słuchajcie. Fajny silnik, fajny. Dobra. Dzień można uznać za zakończony, chociaż nie do końca udany. Plany były większe, ale dwa enginy odpalone. To jest dobrze, fajnie. N14, także przyszłość N14 jest tu, w sieczkosiarce. Od razu może tam kilku osobom się to przyda, bo te silniki, mówię, tam czasami John Deere uszkadzają się, nie można do nich dostać części ani silników, a tak to być może tam będziecie przekładać, N14 zakładać. To jest 430 koni, też ma fajne zaparcie. Tu jest 480 albo 6750 ma 400, 7300 też ma 400 koni, czyli moc taka jak tutaj w N14 tym silniku. Zwykły silnik, słuchajcie, tu nic nie trzeba, żadnej elektroniki, widzicie zresztą, wszystko mam odpięte, tylko akumulator podpięty, nawet cewka gaszenia. 160 zł to ta cewka gaszenia kosztuje, można ją kupić nową bez problemu. Dźwignia od gazu i wsio. Nic więcej tu nie trzeba.
Żadnych komputerów. Pozdrawiam wszystkich. Takie pieski fajne. Brat ma. Jest tych piesków trochę.
Pieski, psiurki. Fajne takie małe to normalnie. A to mamusia, Luna. 9 ich jest aż. Już by chętnie się ich pozbył, bo mi się nie ma, nie dają już rady z nimi. Cio! Ująki ty malutki, taki fajny. To buziaki są. Co?
Tak na marginesie jeszcze, jakby ktoś potrzebował jakieś części z gardzieli. Wałki, noże. Gniotownik do serii 5000. Ładnie zakonserwowany. Walce jeszcze ładne są, jeszcze pochodzą.